Cześć! Od dawna już nie wrzucałem żadnych ciekawych, inspirujących i fantastycznych filmików na mój kanał. No, przede wszystkim też magicznych filmików na mój kanał. Za co was bardzo, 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 bardzo przepraszam, bo moim zdaniem takie życie bez magii to takie słabe życie. A na początku tego filmiku chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie subskrypcji na moim kanale, ponieważ około 88%, 89% osób, które mnie oglądają, te osoby właśnie mnie nie subskrybują i tylko około chyba 11% osób, które mnie oglądają, to są widzowie, moi subskrybenci. Ok, więc bardzo bym was prosił o zostawienie subskrypcji i włączenie powiadomień, żebyście <clears throat> mogli być na bieżąco, kiedy ja wrzucę nowy filmik, to żebyście wy mogli znowu obejrzeć, znaczy nie znowu, żebyście wy mogli obejrzeć ten film i znowu być zaskoczeni i zdziwieni efektem mojej pracy. Ok? Bo bardzo liczę na więcej subskrypcji, na więcej motywacji, którą właśnie wy jako widzowie mi dajecie. Ok? To tyle powiadomień na dzisiaj. No dobra, to dzisiaj zrobimy sztuczkę z kartą, szklanką i chustą, czyli przemianę karty. Patrzcie uważnie, ok? Do szklanki wkładam kartę, w tym przypadku tak, czwórka pik, czwórka pik wkładam, czwórka pik włożona i nasze oto rekwizyty przykrywam chustą. Dobra? Ok. No to jest przykryte i cały trik będzie polegał na tym, że na 3 przemienimy tu czwórkę pik w jakąś inną kartę. Więc na 3. Raz, dwa, trzy. <gasps> Udało się, tak? Jest, jest, jest król Karo.
Say what?
Udało się, udało się, przemieniliśmy, magia znowu się udała. Okej. Mam nadzieję, że to taka szybka sztuczka, szybki trik. Jeżeli wam się spodobało, to strzelcie suba na moim kanale i włączcie powiadomienia. I teraz zrobię <clears throat> Coś takiego, że będzie 130 wyświetleń pod tym filmikiem, 130 wyświetleń i zabieram się do montowania kolejnego, do robienia kolejnego filmiku na mój kanał, ok? 130 wyświetleń i kolejny filmik dla Was. Dobra? Więc jeżeli chcecie być znowu zadziwieni, zaskoczeni i nie wiem, jak to powiedzieć, no w każdym razie radośni, to strzelcie suba i obejrzyjcie ten filmik. No i ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Pamiętajcie, życie jest magiczne. Trzeba tylko uwierzyć. Dajman.